Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów pierwszego i drugiego stopnia. Najlepsza uczelnia wychowania fizycznego. Sponsorem programu Sportgame jest Krajowy Rejestr Długów, dostarczający informacje na temat wiarygodności finansowej firm i konsumentów.
Lubinianie mają w tym sezonie patent na Śląsk. Na Stadionie Miejskim we Wrocławiu wygrali dwa do zera. W niedzielę w Lubinie zaaplikowali zespołowi Stanisława Lewego cztery trafienia, nie tracąc przy tym bramki. Goście prezentowali się nieźle, ale fatalne błędy w obronie przekreśliły szansę na dobry wynik. Początek meczu był wyrównany i jedni i drudzy mogli prowadzić na pierwszą bramkę. Ponad dwanaście tysięcy kibiców musiało czekać do trzydziestej piątej minuty. Wtedy błąd Łukasza Gikiewicza wykorzystali lubinianie. Kontra zakończyła się podaniem do Macieja Małkowskiego, który pewnie skierował piłkę do bramki. Ten sam zawodnik okazał się bohaterem drugiej bramkowej akcji miedziowych. W pięćdziesiątej ósmej minucie przeprowadził kilkudziesięciometrowy rajd zakończony mocnym strzałem. Piłkę na bok sparował Marian Kelemen, ale wobec dobitki był już bezradny. Po stracie kolejnego gola wrocławianie ruszyli do ataku. Mieli swoje szanse, ale Michał Gliwa, bramkarz Zagłębia, był bardzo dobrze dysponowany. Tego niestety nie można powiedzieć o Kelemenie. W siedemdziesiątej siódmej minucie golkiper Śląska nie złapał piłki przy strzale Małkowskiego, a ten błąd wykorzystał Michal Papadopoulos. Na ustalenie końcowego wyniku trzeba było czekać kolejne siedem minut. Tym razem piłkę w bramce Śląska umieścił Robert Jeż. Przegrana kosztowała Śląsk stratę trzech punktów, miano najlepszej drużyny regionu i podium w Ekstraklasie. Wrocławianie spadli na czwartą pozycję, a wyprzedził ich Górnik Zabrze. W czwartek Śląsk będzie mógł się zrehabilitować swoim fanom. Przypomnijmy, zagra w pierwszym finałowym meczu Pucharu Polski z Legią Warszawa. Śląsk był bliski sukcesu w sobotę. W wyniku trzeciej konfrontacji zakończonej ostatecznie zwycięstwem Sidenu osiemdziesiąt do siedemdziesięciu siedmiu zadecydowała jednak fatalna końcówka w wykonaniu faworyta całej ligi. Wrocławianie ostatnie pięćdziesiąt trzy sekundy przegrali zero do sześciu. Przez cały mecz przyjezdni mieli problemy z grą w defensywie, nie mogli uruchomić swojej najmocniejszej broni. Gdy miejscowi objęli dwunastopunktowe prowadzenie, wydawało się już, że losy spotkania są przesądzone. Śląsk jednak walczył dzielnie. Na kilkadziesiąt sekund przed ostatnią syreną miał oczko zaliczki, a do tego był w posiadaniu piłki. Niestety to nie pomogło. Gospodarze decydujący fragment zagrali bowiem wyśmienicie. Dwóch rzutów na dogrywkę nie trafił natomiast Paweł Kikowski. Lider Śląska wspólnie z Tomaszem Ochońką był najskuteczniejszym zawodnikiem drużyny. Obaj rzucili po czternaście punktów. Niestety w sobotni wieczór było to za mało.
Niedzielne spotkanie zdecydowanie toczyło się pod dyktando Sidenu i zakończyło ich wygraną aż osiemdziesiąt siedem do siedemdziesięciu ośmiu. Choć nasi wygrali pierwszą kwartę różnicą dwóch oczek, to dwie kolejne należały do zespołu z miasta Piernika. Gospodarze zagrali udanie w obronie, pozwalając sobie rzucić w środkowych kwartach odpowiednio trzynaście i szesnaście punktów. W trzeciej odsłonie meczu uzyskali ponad dwadzieścia oczek przewagi i nie dali sobie wydrzeć zwycięstwa, choć Śląsk spróbował jeszcze odrobić stratę. Zabrakło na to czasu. Najwięcej punktów dla zespołu Tomasza Jankowskiego, dziewiętnaście, zdobył Paweł Kikowski. Mało kto się spodziewał, że Siden zdoła wygrać dwa mecze u siebie. Dodaje to jednak pikanterii i emocji w tym bądź co bądź na razie jednostronnym sezonie. Decydujące starcie w tym półfinale w środę o dziewiętnastej w Kosynierce we Wrocławiu. W finale na zwycięzcę tej pary czeka już Mosir Krosno. To była bardzo ciężka próba dla Lotto Teamu, czyli duetu Martin Kaczmarski-Bartłomiej Boba. Ostatni etap załoga zakończyła na dziesiątym miejscu. Kaczmarski nie ukrywał radości ze znalezienia się na mecie i lekcji, jaką od bezdroży Kataru otrzymał.
Najważniejszą lekcją, jaką uzyskałem, to jest prowadzenie samochodu w bardzo szybkich partiach, ustawianie go i tutaj delikatne wyjście poza krawędź drogi prowadzi od razu do kapcia bądź rozbicia całego samochodu, bo są spore, spore kamienie, które leżą po boczach i tylko czekają na takich jak my. No i tak naprawdę trzeba bardzo, bardzo uważać i to nauczyło mnie, żeby to auto pilnować, ustawiać ten samochód do zakrętu, do hamowania, także uważam, że ten rajd bardzo mi pomógł w, w dalszej edukacji.
Zawody dały odpowiedzi na wiele pytań, które przed startem dręczyły naszych rajdowców.
Ten rajd pokazał nam, że po pierwsze jesteśmy w stanie rywalizować z bardzo dobrymi zawodnikami. E, oczywiście brakuje nam jeszcze trochę doświadczenia, e, pewnie zrozumienia zasad tej gry do końca, gdzieś tam jeszcze mamy jakieś braki, ale ostatecznie e, wiemy, że nadajemy się do tego sportu, że jesteśmy w stanie tutaj być wysoko. Jeśli poćwiczymy parę drobnych elementów, będziemy naprawdę mocni.
piętnaste miejsce Lotto Teamu w stawce czołowych załóg świata jest bardzo dobre. Byłoby jeszcze lepiej, gdyby nie pech Kaczmarskiego. Po drugim etapie kierowca spędził wiele godzin ze służbami medycznymi przez zatrucie. Nie był w stanie jechać w trzeciej odsłonie rajdu. Czy mógł tych problemów uniknąć?
Wydawało mi się, że po prostu nie popełniłem żadnych błędów w jedzeniu, no ale tak jak to, to było po prostu czyste nieszczęście, wszyscy jedliśmy to samo, mi akurat to zaszkodziło. No i no, chyba przy tym się da się uchronić tylko przywożąc ze sobą kanapki z domu, a tego wiemy, że nie możemy zrobić, także no będę bardziej ostrożny. No, zawsze staram się być ostrożny, no ale tym razem się nie udało, no i efekt był tego tak, tego, taki, że nie byłem w stanie wczoraj wystartować i dzisiaj też było mi bardzo ciężko.
Problemy, także te zdrowotne, hartują. Tak do sytuacji z zatruciem podchodzi przynajmniej wrocławianin.
Nigdy się nie poddaję, bo po to przyjeżdżam po to, żeby tutaj walczyć do końca, a jeżeli coś się nie udaje, no to jest to wliczone w, w grę, ale robię wszystko, żeby ukończyć i żeby przejechać tą trasę jak najszybciej.
Rajd Kataru pokazał, że Martin Kaczmarski garściami czerpie wiedzę od swojego mentora Krzysztofa Hołowczyca. Kolejna część programu Mistrz Uczeń zdała egzamin.
Codziennie z Krzysztofem byliśmy w kontakcie, codziennie rozmawialiśmy, codziennie dyskutowaliśmy na temat kolejnego odcinka. No i tak naprawdę dzięki niemu jestem tutaj na mecie bez większych uszkodzeń.
W rajdzie Kataru biało-czerwoni zaprezentowali się bardzo dobrze nie tylko w kategorii samochodów. Trzecie miejsce wśród motocyklistów zajął bowiem Jakub Przygoński, a rywalizację kładów wygrał Rafał Sonik. Sobotnie spotkanie Miliczanie wygrali po tiebreaku szesnaście do czternastu. Był to niezwykle istotny mecz, prawdopodobnie najważniejszy w całej batalii z T K S-em.
Po ciężkim, ciężkim boju wychodzimy zwycięsko z całej batalii i za to naprawdę należy się ukłon dla chłopaków, że przegrywaliśmy dwa jeden, nie do końca ta gra nam się układała i potrafiliśmy się sami nakręcić, zmotywować, powiedzieć sobie parę słów w przerwach i to zadziałało i udało się wygrać.
Dzień później było już łatwiej, choć K S rozpoczął od porażki w pierwszym secie, trzy kolejne pewnie wygrał i zwyciężył serię. Zawodnikom milickiego klubu należą się wielkie słowa uznania nie tylko za boiskowe dokonania. Wciąż nie otrzymują bowiem wypłat od czterech miesięcy, grają za darmo, a jednak grają i to jak.
Na pewno to jest bardzo, bardzo ciężkie, bo sobie zdaję z tego sprawę, rozmawiałem z nimi, rozmawialiśmy wszyscy razem, wszędzie tam, gdzie umówmy się, to jest tego traktowane jako praca, a nie ma pieniędzy, czy to będzie siatkówka, sport, czy cokolwiek innego, to się pracuje bardzo ciężko i nie sprzyja to dobrej atmosferze, to tym bardziej należą się chłopakom wielkie, wielkie brawa za to, co robią, jak pracują na treningach. Być może uwierzyli w to, że potrafią naprawdę grać całkiem dobrze w siatkówkę i są w stanie wywalczyć ten awans w tym roku, a być może wtedy każdy z nich będzie miał trochę lepiej, bo mimo że to też jest sport zespołowy, to gdzieś tam zawsze ta cząstka jest, że się pracuje na swój rachunek i każdy być może w przyszłości czy w przyszłym sezonie będzie mógł zarabiać też trochę więcej. No ja mam nadzieję, że tutaj się wszystko wyklaruje, bo ja za chwilę będę na tym samym wózku co cała drużyna, bo mogę też również nie dostawać pensji i też wtedy się, nie wiem, siądziemy z chłopakami i zastanowimy się, co dalej, bo na pewno tak nie może być, że zawodnicy pracują, nie zarabiają nie wiadomo jakich dużych pieniędzy i ich jeszcze nie otrzymują.
Po zwycięskiej serii gracze K S-u otrzymali kilka dni wolnego na treningach. Mają się stawić szóstego maja. Zawodnicy jednak do zajęć nie przystąpią, jeśli nie otrzymają zaległych wypłat. Miliczanie po wygraniu finału swojej grupy, by myśleć o awansie do pierwszej ligi, muszą zająć jedno z dwóch czołowych miejsc w turnieju półfinałowym, a później zająć jedną z dwóch pierwszych pozycji w turnieju finałowym. System jest niezwykle skomplikowany.
Te mecze ogólnie tak naprawdę to niewiele nam dają i ta formuła playoffów mogłaby być zupełnie, zupełnie zmieniona i byśmy wtedy skończyli turniejem powiedzmy finałowym, jeśli w nim będziemy grali w połowie maja, a nie na przełomie maja i czerwca. Także to też jest może jakieś Niuans do P Z P S-u, do władz w polskiej, w polskiej siatkówce, aby to jakoś przeanalizować i może troszeczkę inną formułę zrobić.
Turniej półfinałowy z udziałem Milicza zostanie rozegrany w połowie maja. Wiadomo, że jednym z rywali Dolnoślązaków będzie A G H A Z S Kraków. Do sukcesów klubu Przemysława Koelnera w rozgrywkach młodzieżowych jesteśmy przyzwyczajeni. Teraz młodzi, wsparci kilkoma starszymi koszykarzami, zanotowali awans do pierwszej ligi. Wywalczyli to w bardzo dobrym stylu, zwyciężając decydujące starcie różnicą ponad dwudziestu punktów. Mecz w Katowicach rozpoczął się od lepszej gry gospodarzy. Wygrali pierwsze dziesięć minut dwadzieścia trzy do osiemnastu. Od początku drugiej kwarty swój rytm złapał W K K. Koszykarze z Wrocławia grali mądrze i skutecznie. Do tego popisali się świetną defensywą, co okazało się kluczowe. Drugą kwartę goście wygrali dwadzieścia dwa do czternastu. Prawdziwy popis dali w trzecich dziesięciu minutach, kiedy rywalowi pozwolili na zdobycie zaledwie ośmiu oczek. Sami rzucili o dziesięć więcej i postawili kropkę nad i. Wrocławian do sukcesu poprowadził Bartosz Diduszko do dwudziestu dwóch punktów, dołożył dziewięć zbiórek. Kibice we Wrocławiu mogą się cieszyć, że w nowym sezonie młodych w większości wrocławskich koszykarzy będą mogli oglądać już na zapleczu Ekstraklasy.
Sponsorem Sportgame jest Krajowy Rejestr Długów, Biuro Informacji Gospodarczej S A oferujący usługi serwisu ochrony konsumenta.
Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów pierwszego i drugiego stopnia na kierunkach sport, wychowanie fizyczne, terapia zajęciowa, turystyka i rekreacja, fizjoterapia, kosmetologia. Bogata oferta studiów dziennych i zaocznych, studia doktoranckie, podyplomowe i liczne kursy instruktorskie. A W F to gwarancja najwyższej jakości kształcenia oraz ze względu na specyfikę studiów mnóstwo niezapomnianych przeżyć. A W F we Wrocławiu. Najlepsza uczelnia wychowania fizycznego.